Cześć, witajcie na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak prezentuje się na ten moment mój pokój, ponieważ od jakiegoś czasu już dodawałam do niego kilka rzeczy, które mnie cieszą i ten pokój wygląda troszeczkę inaczej. Oczywiście znajdują się w nim rzeczy, które były do tej pory, ale też dodałam wiele nowych dodatków, które wydaje mi się, że ten pokój wypełniły. No właśnie, ale zamawiałam sobie część rzeczy, część kupowałam, a jak wyglądały zakupy, zobaczcie sami. Dzisiaj wybrałam się na zakupy do Ikei. Dawno tutaj nie byłam, ale stwierdziłam, że chcę już zobaczyć, jak tutaj wyglądają niektóre przestrzenie i może wybrać coś w przyszłości na maluszka, ale najpierw skupiamy się na moim pokoju, ponieważ zaszły tam pewne zmiany i chcę jeszcze sobie dokupić takie drobnostki, właśnie jakieś roślinki, doniczki, jakieś różne rzeczy. To jest jeden z wirali na TikToku, widziałam tą lampkę, lampka grzybek, mega mi się podoba. Fajne w ogóle, że ma ten beżowy klosz. Tutaj jest taka fajnie podświetlona. W ogóle Wiśnia się ostatnio zajawił, czyta książki o macierzyństwie. Jestem w szoku w ogóle. Wczoraj do mnie podchodzi i mi gada jakieś ciekawostki o temat, na temat dzieci, na temat wychowania. Najbardziej z wszystkich rzeczy, które były w tej książce, przeraziły go zakupy. Ja mówię, Karol, przecież to na spokojnie, to ja się tym najwyżej zajmę. Nie no, te zakupy to dramat, przecież gdzie my to wszystko kupimy? Gdzie, jak coś tam, tyle tych rzeczy do kupienia. Tutaj wchodzisz, robisz zdjęcia w street style. Proszę bardzo. I wychodzisz w nowej stylizacji i idziesz. I na Met Gali u Kardashianek tak było. Kim Kardashian miała specjalnie przed Met Galą, jak była w tej, w tej sukience od Marilyn Monroe, to miała przed Met Galą normalnie rozłożoną właśnie taką garderobę, całą postawioną, taki z parawanów na ulicy przed Met Galą zaraz, żeby mogła się przebrać w tą sukienkę, bo nie mogła w niej siedzieć. Więc po prostu tam się przebierała na miejscu, już musiała w niej dojść. No mega mocne. Ej, już widzę Wiśnię, który właśnie tak będzie robił dla dzieci, takie różne pokoje właśnie takie zwariowane. Będziemy projektować. Ale czad. A widzicie, to mi często wyskakuje właśnie na Pinterestie, te takie fajne wózeczki. Ja sobie obczaiłam taki w kolorze złotym gdzieś na internecie, żeby tu móc sobie wszystko poukładać, żeby były pampersy, pieluchy i możesz sobie z tym wyjeżdżać. Ej, to też fajne w ogóle, takie segregatorki mini, gdzie możesz sobie poskładać wszystkie rzeczy, które masz. Ale te chmurki mi się podobają. Fajne są te chmurki. Tylko coś trzeba z tymi kablami porobić. Cute są te wszystkie rzeczy. Ja jeszcze się tak powstrzymuję, jeszcze nie kupuję. Właśnie po to, żeby, żeby tak jeszcze się nie nakręcać. Żeby tak zdrowo miesiąc, dwa miesiące przed sobie już zacząć powoli kompletować rzeczy dla dziecka. Ale naprawdę te rzeczy są tak cute, że nawet po prostu oglądając ma się taką wizję już na te rzeczy u siebie w domu. Okazało się, że w sumie stacjonarnie w Krakowie znalazłam mało rzeczy, większość zamówiłam. Później Wam zrobię taki wielki haul, co jest z czego, ale najpierw skupmy się na salonie. Kończy się zima, to zachciało mi się pewnych zmian, oczywiście niewielkich, ale już takich, które będą miały już jakieś istotne znaczenie. Na przykład chciałabym się strasznie pozbyć tego dywanu i zamówiłam nam jakiś czas temu nowy dywan do salonu, więc teraz czas na zmiany. Dobra, tak się prezentuje ostatni widok popatrz na, na ten okropny dywan, zasikany już, wylane.
Czy dywan jest ładny, tylko po prostu zasikany.
Nie, ja tak nie lubię tego dywanu. Uważam, że nie pasuje nam ten dywan, ale przetrwaliśmy z nim ponad pół roku i teraz możemy wreszcie wymienić go na nowy.
Ja lubię.
Taki piękny, beżowy, bardziej w moim stylu. Co jak co, trzeba przyznać, że Odkąd tutaj mieszkamy, to to rozwiązanie z tym stołem jest genialne. Tutaj mamy zawsze kontakty, mamy tutaj kabelki H D M I i to jest naprawdę mega fajne rozwiązanie.
No.
No musimy niszczyć dywany, bo musimy robić w nich taką dziurę, ale serio. Fantastycznie. Mi się o wiele bardziej podoba ten. Co myślisz?
Spoko, jest fajnie, no.
Mi się podoba. Tak rozjaśnia nam jeszcze bardziej tą przestrzeń i tak się...
Ładnie, no i nie będzie sików na nim widać, bo jest taki kolor, kolor sików.
Nie będzie siku. W ogóle to jest fajna rzecz, którą dorwałam na T K Maxie na przecenie i wyobraźcie sobie, już miesiąc wcześniej widziałam ten mebel za około tysiąc złotych i tak już mnie korcił, że już chciałam sobie go kupić. Nie kupiłam finalnie, bo stwierdziłam, dobra, gdzie my to postawimy? I sobie później przypomniałam, że przecież mamy tutaj ten przedpokój i że tutaj chcieliśmy te, właśnie takie miejsce do, do siedzenia i znalazłam to na przecenie za około czterysta złotych, więc super okazyjnie. I teraz uwaga, tu jest jeszcze schowek, więc tutaj stwierdziliśmy, że będziemy chować wszystkie rzeczy takie na spacery dla psów, a tutaj będzie można sobie ubierać buciki.
Fajnie, ładne.
Jest taki też inny, podoba mi się.
No i fajnie.
Ale oczywiście nie mogłoby się obyć bez kwiatów. Ja uwielbiam, jak są kwiaty w domu i bardzo lubię w ogóle gipsówkę, bo ona się długo trzyma, też nie potrzebuje jakoś dużo wody, żeby o nią dbać. Też ładnie wygląda później, jak się troszeczkę już podsuszy. W ogóle mi się gipsówka kojarzy trochę właśnie z wiosną bardziej. Tak? No i gotowe. Moim zdaniem pięknie się prezentuje teraz ta przestrzeń. Trochę się muszę przekonać do tego koloru, bo ja, wiecie, lubię takie bardziej stonowane rzeczy, a tutaj jednak dodaliśmy, ale bardzo mi się spodobała ta poszewka na poduszkę. Już się nie mogę doczekać, aż będzie ciepło i będziemy mogli sobie zasiadać na zewnątrz na tarasie i sobie będą cały czas otwarte tutaj okna. Uwielbiam to. Teraz już mam tak przejrzyście, fajnie, wszędzie mogę teraz w tym pokoju nagrywać, co też mi się bardzo podoba. No i ten pokój jest zdecydowanie teraz bardziej dla mnie taki sentymentalny, ważny, ponieważ znajduje się w nim dużo rzeczy takich, które mają dla mnie jakieś większe znaczenie, między innymi właśnie przycisk subskrypcji na milion, statuetka, są też moje kamienie. Gramofon był, przybyły tylko kolejne płyty. Jestem bardzo ciekawa, czy kiedyś po prostu będę mieć trudność, żeby je tutaj zmieścić. Mam nadzieję, że tak, bo chciałabym mieć jak najwięcej płyt winylowych, bo po prostu totalnie jest to moja zajawa. Tutaj też postawiłam obraz, który ostatnio mm, pomalowałam wieczorem. Oczywiście to jest jedna trzecia tego obrazu, bo chciałam zrobić taki właśnie łączony. Finalnie miał on wisieć na dole u nas w salonie, ale dalej go nie dokończyłam, więc jeszcze na razie stoi tutaj. Fotel był. Najlepsze jest to, że to jest fotel, słuchajcie, jeszcze z biura y, w WERSOW Store, y, który był wcześniej różowy. Ale żeby mi pasował, to ja go sobie otapicerowałam. Nawet wieszaki mi, słuchajcie, pasują i sobie <laughs> zamówiłam takie, żeby tutaj y, ładnie to wszystko się ze sobą komponowało. Ale tak naprawdę to tutaj zaszły największe zmiany, ponieważ y, zamówiłam sobie stół i będę mogła już robić tutaj obrady i spotykać się z moimi asystentkami, też pracować przy tym biurku. Na dole mamy oczywiście też stół y, jadalniany w salonie, aczkolwiek Karol tam przez dłuższy czas montował, więc ja stwierdziłam, dobra, nie mam gdzie robić spotkań z asystentkami, więc kupuję stół i właśnie zmieniam mój pokój też pod to, żeby go do tego dostosować. Więc teraz tutaj tak naprawdę większość mamy spotkań, też ja sobie stąd pracuję i naprawdę mam tutaj idealne światło, idealną aurę, też ciszę i spokój. A ten telewizor ma wiele funkcji, ponieważ no oprócz tego, że mogę właśnie sobie przeglądać YouTube'a, być na bieżąco, puszczać muzykę i tak dalej, i tak dalej, Zamysł jest jego taki, że zobaczcie, on jest wysuwany i ja go mogę wysunąć aż dotąd. I tak naprawdę będę mogła mieć już podgląd w momencie, kiedy będę mieć sesję, ponieważ tutaj mam dalej tła. Wielokrotnie z nich korzystałam, mogłam robić sesję w domu, mogłam nagrywać na tych tłach. Kto nie widział tego wcześniej, to pokażę Wam. I klikam na pilocie i mi się wysuwa, wysuwa tło i to jest, słuchajcie, ekstra. Tak naprawdę to była taka inwestycja na przyszłość, bo naprawdę u mnie się fajnie sprawdziły i teraz mam i swoje lampy, i swoje kamery, aparaty, tła i wszystko mogę robić tutaj u mnie w pokoju. Oczywiście, jeżeli mam jakąś taką, wiecie, większą wizję na jakieś zdjęcie takie szerokie, no to tutaj nie będę mogła go zrobić, więc wtedy wynajmuję sobie studia i działam sobie tam. Lustro wcześniej stało sobie gdzieś tutaj przy ścianie i tam zawsze było średnie światło, a teraz tutaj mam idealne światło, żeby sobie właśnie robić selfie w lustrze, żeby sobie przeglądać, mam tutaj dużo miejsca. No i mam oczywiście swoją toaletkę, która się nie zmieniła i ją uwielbiam, słuchajcie. Jedyne co, to sobie zrobiłam w niej takie małe porządki i dokupiłam sobie tutaj kosz i takie małe elementy, ponieważ zawsze jak gdzieś tam gąbeczkę sobie myję, to sobie ją osuszam papierem. I też brakowało mi kosza. Szukałam bardzo ładnego kosza i miałam taki, myślałam, żeby kupić sobie taki klasyczny złoty, ale obczaiłam na internecie taki, zobaczcie, on jest na czujkach. I się otwiera automatycznie, tak się jaram <laughs> takimi pierdołami, ale naprawdę kosztowało on coś ponad sto złotych, ale super się u mnie sprawdza, sam się zamyka i nie muszę się tym przejmować. Zaszły też zmiany, jeżeli chodzi o moją toaletkę i o kosmetyki, ale to pewnie pokażę Wam gdzieś na Instagramie lub w kolejnych filmach. Też sobie tutaj zakupiłam w ogóle za grosze, dosłownie, takie małe koszyczki. One kosztowały coś ponad dychę. Tak naprawdę fajnie się sprawdzają i bardzo ładnie wyglądają na pędzle. Oczywiście żywe kwiaty, bo ja kocham żywe kwiaty i u mnie to jest must have. Na razie mam tego fikusa, tą sterlicję. Tutaj mam jeszcze jednego kwiata, którego kupiłam na festiwalu roślin i tego, którego dostałam od, od firmy, jak zamawiałam na dół te sterlicje takie duże. Wszystkie kwiaty mi się tutaj super trzymają. W domu ekipy miałam gigantyczny problem z utrzymaniem kwiatów, a teraz się staram, teraz dbam o nie i na razie jeszcze przetrwały, więc się z tego bardzo cieszę. Mam naprawdę przeróżne dodatki w przeróżnym przedziale cenowym, ponieważ na przykład te ozdoby kosztowały mnie na Westwingu niecałe trzysta złotych, a na przykład zobaczcie, te świeczniki kosztowały mnie niecałe trzydzieści złotych, bo akurat te dorwałam w Action, więc ja tutaj naprawdę mam taki miks rzeczy, ale myślę, że wszystko jest takie fajne, spójne, bardzo dobrze dobrane do mnie. Tak na przykład ten kubek ostatnio się stał moim ulubionym kubkiem, a to jest kubek z Primarka, słuchajcie, za też niecałe dwadzieścia złotych. Ogólnie zaczynam się przełamywać i bardziej przekonywać do kolorów. I tak ten beż oczywiście i złoty kolor będą ze mną związane, ale zobaczcie, że nawet już z tych plakatów takich wprowadziłam już jakiś kolor i się go aż tak bardzo nie boję. Stół, moi drodzy, jest z Westwinga, te krzesła są ze strony meble kropka p l, te świeczniki są z Action. Poduszki są z H i M Home, lustro jest chyba z S F Meble, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o koszt, to zamówiłam go na Allegro, jak wpiszecie sobie automatyczny koszt, to na pewno Wam wyskoczy. Ten wazon to też jest z H i M Home. Te ramki zamu-, zamówiłam sobie z Zary Home. To lustro też z Zary Home. Jeżeli chodzi o te dodatki, to one są z Westwinga, to też jest z Westwinga, to też jest z Westwinga. To jest na przykład z Primarka. Te podstawki na biżuterię są z Ikei, a wieszaki są z firmy Jotex. To tak w wielkim skrócie, oczywiście jeszcze Wam dam info, ile co kosztowało w opisie. Ale coś, co uwielbiam w tym pokoju, to właśnie światło. Zobaczcie, teraz mamy golden hour i jak jest tutaj pięknie.
I never got it, ooh. I, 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 well, they made you crazy.
Moi drodzy, teraz pokażę Wam backstage tego, jak nagrywam reelsy modowe. Już mamy tak przygotowane to stanowisko, część rzeczy wyciągamy oczywiście z pokoju. I co jest fajne, bo to Ada się zajmuje światłem. Oliwka tutaj ustawia do ozdoby. Wszyscy robią coś, ja wybieram stylizację. No i oczywiście zaczynamy od ubierania się po kolei, warstwowo. To jest właśnie największy challenge. Nie można zmienić miejsca. Dziewczyny mi tu muszą pomagać. Ale uwielbiam nagrywać te reelsy, serio. Uwielbiam, jak widzę to później ten efekt finalny, mega mnie to cieszy. Moi drodzy, teraz zmiany w studiu. No przyznam szczerze, było tu trochę pusto. Wy też dawaliście mi sygnały, że warto byłoby coś zmienić. Nie chciałam też przesadzić, więc będzie kolorek i będą też kwiaty, ale zaraz sami się przekonacie jakie. Jedyne jakie tutaj przetrwają. No i oczywiście wyrzucamy te nudne poduchy, których praktycznie nie było widać i w to wejdą inne na zmianę. O, właśnie te. Zobaczcie. A właśnie takie kwiatuszki to są jedyne kwiatki, które przetrwają u mnie w studiu. No jest bardziej tak comfy, mam wrażenie, że tak się coś więcej tutaj w tym studiu dzieje. Dajcie znać, czy waszym zdaniem zmiana na plus. Mi się bardzo podoba i niby takie małe rzeczy, małe zmiany, ale jednak yy, widać dużą różnicę. A teraz pokażę Wam, jak wyglądała nasza ostatnia sesja zdjęciowa. Pięknie, dostałam piękną kartkę teraz yy, z, z gratulacjami, w ogóle z takimi ciepłymi słówkami, więc mega miło. Zaczynamy sesję.
Maybe let's fall in love. And maybe let's fall in love. Then maybe let's fall in love. Then maybe let's fall in love.
Jeżeli jesteście ciekawi efektu finalnego zdjęć, to znajdziecie je na moim Instagramie.